Karolina, czy w biznesie należy stawiać tylko na zysk?
Bez zysku nie ma biznesu. Potrzebujemy zysk po to, żeby rozwijać nasze przedsiębiorstwa, inwestować w ludzi, ale z drugiej strony ważne jest też, jak ten zysk osiągamy. Bo nie osiągniemy tego zysku, jeżeli nie będziemy opierać się na określonych wartościach, nie będziemy inwestować właśnie w ludzi, nie będziemy dbać o naszych pracowników.
No właśnie, powiedz o tym dbaniu o pracowników. Jak budować firmę w oparciu właśnie o pracowników, bazując na pracownikach?
No, my w naszej firmie robimy to w oparciu o kulturę odpowiedzialności. Przekazujemy odpowiedzialność osobom, które są bardzo blisko procesu. Jasno określamy cele, które stawiamy przed naszymi pracownikami. Przedstawiamy też misję, wizję, pokazujemy, po co coś robimy, do czego my dążymy. Też jesteśmy firmą, która działa w sposób transparentny. Dzielimy się informacją na temat kluczowych wskaźników, które firma realizuje, nawet do poziomu zysku, który firma osiąga, a później redystrybuujemy ten zysk również na pracowników. 10% wygenerowanego zysku dystrybuujemy na naszych pracowników.
Jak oni na to reagują? Oni nie czują się jak trybiki w maszynie, tak? Jak oni na to reagują?
Znaczy, myślę, że to zwiększa poczucie wpływu na organizację. Wierzą w to, że ich praca przekłada się na, praca każdego pracownika przekłada się na wynik ostateczny, końcowy. I w momencie, kiedy ten zysk jest, to czują się dumni z tego, że udało im się nam wspólnie to wszystko wypracować.
No ale pracownicy są jednym z filarów rozwoju twojej firmy. Jeszcze jest zrównoważony rozwój, dbałość o środowisko. Powiedz też o tych aspektach.
Kilkanaście lat temu postawiliśmy sobie taki cel. Naszą wizją było być pionierem w produkcji zaawansowanych technologicznie opakowań. W ostatnim czasie jednak coraz ważniejsze stały się dla nas kwestie środowiskowe i właśnie o ten aspekt uzupełniliśmy naszą misję i wizję. Ten zrównoważony rozwój ten cel jest wpisany w naszą strategię. Opieramy to na trzech filarach, to jest wiedza, produkt i proces. Wiedza, dlatego że boimy się sami greenwashingu. Nie ma tutaj w tym aspekcie jasnych, takich czarno-białych odpowiedzi. Wiedza, znaczy to, co jest dobre dla środowiska dzisiaj, niekoniecznie będzie dobre dla środowiska na przestrzeni kolejnych lat, więc cały czas staramy się naszą wiedzę pogłębiać, współpracując z jednostkami badawczymi, z ekspertami, zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Jeżeli chodzi o proces, w kontekście zrównoważonego rozwoju staramy się unikać marnotrawstwa, minimalizować odpad, obniżać zużycie energii, a jeżeli chodzi o produkt, to staramy się, aby nasze produkty w jak najmniejszym stopniu obciążały środowisko. No i tu jest taki paradoks, ponieważ my produkujemy opakowania, które są wykonane z tworzywa sztucznego, z plastiku. I bardzo często jest takie przeświadczenie, że ten plastik nie jest dobrym surowcem, dobrym tworzywem dla środowiska. No my ostatnio ukończyliśmy konferencję, której byliśmy organizatorem, Because Packaging and Our Planet Matter. I tam pani dyrektor Plastic Europe Polska, dr Anna Szałkowska, mówiła, że bez plastiku Europa nie osiągnie neutralności klimatycznej, a cel taki ma, żeby to zrobić do 2050 roku. Więc wierzymy bardzo mocno w to, że dla nas co dla nas oznacza zrównoważony rozwój? Po pierwsze, poczucie misji. Chcemy być organizacją, która robi coś dobrego dla przyszłych pokoleń, a nie szkodzi. Po drugie, wierzymy też w to, że ten kierunek się biznesowo opłaca, bo klient tego szuka, potrzebuje, łatwiej nam będzie pozyskać środki na rozwój przedsiębiorstwa i tu również przykład mam taki, że udało nam się pozyskać kredyt ekologiczny poprzez to, że postawiliśmy sobie cel, że obniżymy zużycie energii w wybranych obszarach o 30%, ale dzięki temu mamy pieniądze na inwestowanie w infrastrukturę firmy.
Ale w świetle tego, co mówisz, to firmy konkurują innowacyjnością, technologią, czy konkurują ludźmi? Jak to połączyć, żeby nie zabijać kreatywności w ludziach?
No chyba trzeba to właśnie połączyć. No, nie ma, jeżeli człowiek, za wszystkim stoi człowiek ostatecznie. I to, jakich będziemy mieli ludzi, na ile oni będą zaangażowani, na ile kompetentni, na ile będą dobrymi liderami, to oni później będą odpowiadać za te innowacje, które wdrażamy, za całe tworzenie procesu innowacji, za technologię, za automatyzację. Więc w pierwszej kolejności chyba stawiałabym na człowieka, na ludzi, a to oni później będą decydować o dalszych procesach, czyli o automatyzacji, o zrównoważonym rozwoju, to jak to będzie w firmie dalej funkcjonować.
Czyli jeśli dobrze rozumiem, to stawiasz taką tezę, że fundamentem do automatyzacji są najpierw ci ludzie.
Tak bym powiedziała, tak.
No, ale czy automatyzując procesy nie masz poczucia, że ludzie boją się utraty stanowiska pracy, boją się, że jakieś kompetencje muszą oddać?
W moim przypadku ja się tego nie boję, dlatego że w naszej firmie mamy bardzo wysoką kulturę bezpieczeństwa. To, co powiedziałam wcześniej, ta transparentność, jasne przedstawianie celów powoduje, że ludzie nie myślą w ogóle w tych kategoriach. I jeżeli poczują strach, to wierzę, że otwarcie zapytają o swoje obawy i do tego dążymy, żeby miały odwagę, żeby czuły, że jest na to przestrzeń, żeby o swoich obawach rozmawiać, czy to z przełożonymi, czy no z kimkolwiek mają ochotę o tym porozmawiać i wtedy uzyskają jasną odpowiedź na temat tego, co ich czeka. A celem automatyzacji w naszym przypadku nie jest Redukcja stanowisk, tylko poszukanie jeszcze lepszej efektywności, jakości, ale także szukanie tej przewagi konkurencyjnej poprzez dostarczanie naszym klientom większej wartości.
Chciałbym Cię jeszcze poprosić, bo to jest dla mnie bardzo imponujące to, że macie swoją klasę w technikum. Ja do tego cały czas wracam podczas naszych rozmów, ale to jest świetne.
Mhm. No tak, nie tylko Ty, Radku, wracasz, ponieważ jest to bardzo nietypowy projekt. Rzeczywiście często jesteśmy zapraszani i czy to na różne konferencje, zarówno w branży, jak i poza nią. 9 lat temu otworzyliśmy klasę przy lokalnym technikum o profilu poligraficznym. Dla nas był to ogromny wysiłek na początku, bo wysłaliśmy 8 osób na podyplomowe studia poligraficzne na Politechnice Łódzkiej, Warszawskiej oraz na Uniwersytecie Szczecińskim, a później te osoby też kończyły podyplomowe studia pedagogiczne. Nasi pracownicy uczą zawodu uczniów technikum, chodzą tam w godzinach pracy, a później nasi pracownicy uczą, przeprowadzają zajęcia praktyczne już w naszym zakładzie. No, po latach mogę stwierdzić, że jest to projekt, który nam się bardzo mocno opłacił. W naszej branży potrzebne są specyficzne umiejętności, specyficzne know-how, żeby ten produkt dobrze skonstruować, zaprojektować, później go wyprodukować. I w chwili obecnej 30% pracowników to są osoby, które skończyły to lokalne technikum. Też lubię opowiadać o przykładzie jednej z pierwszych uczennic, która to skończyła technikum, później skończyła Politechnikę Łódzką, skończyła podyplomowe studia pedagogiczne, aktualnie od bodajże 5 lat jest naszym pracownikiem, ale teraz również uczy w szkole uczniów, czyli kształci przyszłych pracowników.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.